Igrzyska olimpijskie to presja i stres, nie tylko dla sportowców, ale i kibiców. Ulubieńcem fanów na całym świecie został właśnie Turek, którego nie dało się przeoczyć na strzelnicy. Zrezygnował z super sprzętu, a i tak skończył z medalem. Strzelectwo to dyscyplina, która wymaga od sportowców niezwykłej precyzji. Większość zawodników podczas zmagań korzysta ze specjalnych okularów z soczewką i zaślepką. Zabierają też nauszniki, które chronią ich słuch, ale pozwalają również odciąć się od dźwięków na zewnątrz. Ulubieniec internautów nie potrzebował takich gadżetów, wicemistrz na olimpiadzie w Paryżu, ale mistrz w internecie. Turek został viralem. Yusuf Dikec we wtorek 30 lipca brał udział w finale konkursu strzeleckiego. Były to zmagania mikstów, a rywalem reprezentacji Turcji była Serbia. Spotkanie było zacięte, a Turcy musieli uznać wyższość konkurentów. Nie mniej więcej niż o pojedynku, który zakończył się wynikiem 14-16, mówi się o postawie reprezentanta Turcji. Ten wydaje się być ostoją spokoju. Na nagraniach i zdjęciach, które krążą po sieci, nie przypomina sportowca, a raczej przypadkowego kibica. W zwykłych okularach, bez specjalnych słuchawek przyszedł, strzelił i został wicemistrzem olimpijskim. Uwagę przykuwa także jego postawa. Choć wielu zawodników w tej dyscyplinie chowa rękę w kieszeni, to jednak w przypadku Dajka wygląda to wyjątkowo luzacko. Można mu pozazdrościć nie tylko medalu, ale przede wszystkim aury spokoju, wicemistrz na olimpiadzie w Paryżu, ale mistrz w internecie. Turek został viralem. Yusuf Dikec we wtorek 30 lipca brał udział w finale konkursu strzeleckiego.
Były to zmagania mikstów, a rywalem reprezentacji Turcji była Serbia. Spotkanie było zacięte, a Turcy musieli uznać wyższość konkurentów. Nie mniej więcej niż o pojedynku, który zakończył się wynikiem 14-16, mówi się o postawie reprezentanta Turcji. Ten wydaje się być ostoją spokoju. Na nagraniach i zdjęciach, które krążą po sieci, nie przypomina sportowca, a raczej przypadkowego kibica. W zwykłych okularach, bez specjalnych słuchawek przyszedł, strzelił i został wicemistrzem olimpijskim. Uwagę przykuwa także jego postawa. Choć wielu zawodników w tej dyscyplinie chowa rękę w kieszeni, to jednak w przypadku Dykka wygląda to wyjątkowo luzacko. Można mu pozazdrościć nie tylko medalu, ale przede wszystkim aury spokoju. Kim Ye-ji jest oazą spokoju, albo człowiekiem z lodu. Po zdobyciu olimpijskiego srebra na jej twarzy nie malowały się żadne emocje. Tak samo było podczas tegorocznych Mistrzostw Świata w Baku, gdzie w rywalizacji na dystansie 25 metrów wywalczyła tytuł mistrzowski, osiągając przy tym najlepszy wynik w historii dyscypliny.